Ok, mamy tutaj pokarm. Zapas, którego nie przenoszą, ale tutaj jest wylizana właściwie. Tutaj pusta. Zeskrobana przez mysz. Zobacz, co te myszy.
Mhm.
Ale pyłku ile też mogłyby wziąć. Kiedyś może jakiś odkład, jak będzie trzeba. One jedzą ten pyłek? Zobacz, tak jakby skrobały i zabierały, co?
Mhm.
Czy znoszą? Może tutaj tak ciasno, że znoszą tu pyłek.
No to zobaczysz.
Nie, tak daleko by nie zaniosły. O, tutaj pełna. Pełna, pełna rama. Dobra. Zobacz, też mają ciasno. Na sto procent. Ale na te chłody może i dobrze. Lepiej, żeby trochę za ciasno, niż żeby kurde właśnie miał luz. Tak mi się wydaje. Dlatego no jak trzeba się wziąć, to trzeba, trzeba to robić. Pełno żarcia, to do wycofania tutaj te dwie raczej. Na wszystkie odkłady będzie żarcia. Tymek. Nie zaraz one kurde zjedzą. Chodź z tej strony, bo chyba w tą stronę wieje. Mysia.
<laughs> Teraz zamiast z tej strony wieje. Kurde, widzisz.
O, i mamy czerw na drugiej. Można śmiało poszerzać gniazdo. Jest jedzenie. Jest ok.
A, to połóweczkę zabieramy. Myślę, że taka przeczerwiona. Pusta rameczka. Będzie ok. Tylko że też ramkę pracy im chyba zainstalujemy. Od razu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć będzie. Tak o zrobimy. Wszystko ok. Wszędzie czerw. Także rozwój trwa. I tu czerw na drugiej. Pełno czerwiu. Jedzenie jest. Zobaczymy tylko, czy tutaj nie ma na osłonowej czerwiu. Żeby nie rozdzielać ramką pracy. Nie ma. No ciężka. Ciężka jak diabli, ładna ramka. Dajemy rameczkę pracy.
Wow. Nie mieści. To wszystko składamy tak jak było. I pod rozwój za czerwiem dodajemy susz. Właśnie ten. Za susz jedzenie, pierzga, miód. I jeszcze jedna ramka niech będzie. Dla bezpieczeństwa. O! Zatwór. I następna rodzina. Można matę. No bo nie zatwór. A to nie, to zostaje, a to zabieramy. Będzie na odkład jakiś. Pełna rama. O. I ta. Co tutaj się wydarzyło przy naszym odkładzie zeszłorocznym? Czy się rozwija, czy się nie rozwija, czy się zwija? Choroby nękają. Różne plagi farmerskie, myszy, szczury. Chyba żyje. Jeszcze. Dobrze. Aha, tutaj takie cyrki zrobiłem. Dobrze. Ciasto zabieramy. Już tutaj prawie nic nie ma.
Widzisz? To jest ocieplenie. Trzeba już bez tego ocieplenia z boku konstruować gniazdo, przenieść wszystko. Kurde, ile tu ramek. Co to jest? Pokarm. Raczej do wycofania będzie. Susz. Taki do przetopienia bardziej. Węza jest. <clears throat> Tutaj susz. O, to będzie do poszerzenia pewnie. Jest trochę miodku. O. Okej, otwieramy. Wow. Hmm. <clears throat> Pokarm jest. Roztapiają się. Także jest bezpiecznie. I tu czerw już. I pełno pierzgi dookoła, także jest ok. I tutaj jeszcze jajek nie ma. Jest ok, dobra. Czyli tak zadziałamy, że to od razu damy tu im pod rozwój. Pierzga. I miodek. O. Tak. Teraz wyjmujemy ocieplenie z boku i przesuwamy je do ściany. Albo ocieplenie od ściany sobie damy i tyle. A. Bo co tutaj lekka ramka. Można im dać taką bardziej nabitą. Z tego boku będą miały bezpiecznie. Ale zobaczmy najpierw, co mają tu. Pyłek, ale miodu mało. I tutaj czerw. Czerw się zaczyna. Miodu trzeba im sypnąć. O, ta rameczka jest dobra. O.
Osłona. Cyk. O. No i za, zasłaniamy. Hmm? Ocieplenie boczne. O! I tak to na razie będzie. Trochę im tutaj damy, żeby miały co tam przenosić w razie W. Tak. I służ węzeł. Ok, to zostawiamy.